Witam Was serdecznie, MaxPayne.pl przedstawia MotoGP 21 w tym odcinku San Marino. Pora tutaj się odkuć za Grand Prix w Aragonii, bo naprawdę już tutaj jeszcze mi kilka wyścigów zostało do ukończenia tego sezonu i myślę sobie, że po San Marino pora, żebym tutaj pomyślał nad zespołem, jaki tutaj będę jeździł w kategorii Moto2. Na razie jeszcze tutaj nie będę wybierał, myślę, że dopiero pod koniec odcinka albo już w następnym odcinku pokażę, jakie mnie zespoły będą tutaj interesować. Co do San Marino, bardzo fajnie, że tutaj warunki pogodowe były naprawdę bardzo ładnie słoneczne i nie muszę tutaj się obawiać odnośnie wyboru opon. Co do tego, no to już tutaj widać, jeszcze 5 tygodni i zobaczę tutaj, o i tak jak mówiłem, jeszcze mniejszy, już tylko zostało pół centymetra i będzie 100% zrobiony ten motocykl. 27 tysięcy kredytów nam na razie. Dobra, pora tutaj jechać. Sobie też tak przeliczałem punkty w generalce. Jeśli w Misano mi się uda, to w Motegi mogę już zostać mistrzem tutaj świata kategorii Moto 3. Ale jeszcze tutaj nie będę mówił hop, póki nie przeskoczę. I mam tutaj tak, pierwszy trening 1.44 400, tutaj 1.44 053 na miękkich oponach. Troszkę podkręciłem tempo, ale w kwalifikacjach no dobre 7 rywali jechało na 1.44, naprawdę. Ja tutaj tak zauważyłem, że robiąc jeden trening, naprawdę rywale tutaj są blisko mnie. Gdybym więcej poświęcił czasu na te treningi, myślę, że tą barierę 1.44 bym złamał. Ale wszystko, tak jak mówię, wyjdzie w praniu. Co do tego toru, naprawdę fajnie mi się tutaj jeździło.
Hello from the Marco Simoncelli World Circuit in Misano, where the Moto3 race is about to begin.
Tor, na którym też Valentino Rossi lubi tutaj trenować ze swoimi podopiecznymi.
As you can tell from the footage we're broadcasting from the track, we're looking forward to great weather for the race.
Ładnie, ładnie tutaj się zapowiada, ale jest zdecydowanie gorąco.
We're now out on the starting grid where everything seems ready. It's always difficult to predict the results of a Moto3 race, but the riders we're looking at right now definitely seem to be some of the
Może pierwsze co do opon. Opony zdecydowanie biorę na twarde.
Tak, zdecydowanie tutaj na twardych pojadę. Co do ustawień, załadujemy Misano. Tak jest. Tutaj są załadowane. 0, 3, 3, 3, 6, 6, 4, 3, 3, 6. Tutaj geometria bez zmian. Biegi 8, 8, 8, 7, 6, 5 na 4. Sprzęgło na 4. Elektronika tutaj trakcja kontroli w 2 pozycji. Hamowanie silnikiem anty-wheelie piątka i moc trójki, jeżeli chodzi o mapowanie silnikiem. Dobra, pora to pojechać jak najlepiej. W pierwszej linii Migno, Binder, Masia, Acosta, Garcia, Guevara, Foggia, Suzuki, Rodrigo, Fenati, Yamanaka, Toba, Oncu, Artigas, Magpi, Antonelli, Alcoba, Sasaki, Taty, De Pasquer, Rossi, Nepa, Izdihar, Salak, Fernandez, Felon, Kofler i Kuni. Ale zdążyłem to wszystko przeczytać, chociaż myślę, że troszkę z błędami, ale zdążyłem. Tak sobie myślałem, że kiedyś uda mi się wszystko przeczytać, jeżeli chodzi o całą tabelę tych zawodników. Tempo powinno być zdecydowanie wysokie i myślę, że jeżeli w kwalifikacjach było 1,44, no to tempo wyścigowe może być na 1,45,5. Tak tutaj zakładam, chociaż wszystko wyjdzie. Ale to się bardzo zbliżył.
All the riders have taken their places on the grid.
Kontynuujemy. Dobra, już bez przedłużania.
Riders in deep concentration with just a few seconds to go until this San Marino Grand Prix begins.
Jakie tutaj taktyka? Moja taktyka będzie tak: odjazd i kontrola. Tak jest, odjazd i kontrola. Tak sobie tutaj... Ale tutaj bardzo Migno od razu szarpnął od pierwszego zakrętu. Binder. A tutaj troszkę go przeblokuję. Nie będzie miał tutaj możliwości mi wyprzedzenia. Dokładnie. Migno.
No, widzę, że te opony. Chciałem przycisnąć, chciałem odjechać, a tu niestety chyba będę musiał tutaj spokojnie, spokojnie pojechać za Minio i podpatrzeć się, gdzie można go tutaj wyprzedzić. Myślę, że tutaj podpatrzę się, jak on tutaj pojedzie. To będzie ciekawe, w których zakrętach za szeroko pojedzie. Tych będę chciał tutaj go wyprzedzić. A, jeszcze coś. Nie pokazywałem jeszcze kamery z takiej perspektywy, z takiej. Ja wolę jednak tą mieć kamerę, bo słyszałem, że w aktualizacjach ponoć ma być jeszcze inna kamera, co mnie też będzie ciekawiło. Ciekawe, z jakiej perspektywy zrobią, ale Binder podjechał. Tutaj muszę się odprostować. Tutaj jednak zakręt ładniej wyjechałem na betonki. Tutaj nie pozwolę. O, kurde, tutaj Minio mi troszkę pojechał. No, jeżeli chodzi o te perspektywy kamer, to można się przyzwyczaić, naprawdę. Nawet z pozycji takiej, że w pozycji głowy kierowcy, tacy gracze, którzy grają jeszcze na jakimś poziomie setka albo 110, albo nawet 120 z takiej perspektywy, no to naprawdę szacun, bo ja bym miał bardzo ciężko, żeby z innej perspektywy tak grać, żebym tak, no naprawdę tutaj. Kurde, tutaj Minio podkręcił tempo. Dobra, ja też podkręcę, bo widzę, że Binder tutaj zaczyna mnie powoli drażnić. A ja tutaj, o właśnie tutaj się pokazuje już Binder. Chyba tutaj działa mi naprawdę na nerwy troszkę, albo chce, żebym popełnił błąd. Troszkę odjadę Binderowi. Zobaczę, jak to wygląda. Tam niech się tasują wręcz. Ja tutaj pojadę za Minio. Spokojnie, w tych zakrętach się fajnie jedzie. Tutaj troszkę za szeroko. Dobrze.
No, jest dobrze. Jest tutaj dobrze. Jakie tempo? Proszę, 44. Jedzie takim tempem jak w kwalifikacjach. Myślałem, że to będą 45, a tu proszę. Obraca się, Minion się tutaj zaczyna obracać. W tych zakrętach spokojnie. Pozycja 2 PWR. Jadę troszkę szybciej. Szkoda, że tutaj w tej grze nie ma czegoś takiego, że komunikacja zespołowa. Też by mi tutaj na wyświetlaczu team po prostu sugerował. Przełącz mapę na 2 albo przełącz mapę na 3. Byłoby fajne takie coś, bo wtedy byłaby reakcja jeszcze zespołowa, tak jak to jest w klasie królewskiej. No ale zobaczymy. Tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o rozwój MotoGP 21, to wszystko jest możliwe. Jak tutaj ta gra zostanie wydana w przyszłości, bo cały czas idzie naprawdę do przodu. Ale przestrzeliłem. Chyba dostanę karę. A nie, jednak nie. Chyba jest za skracanie kara, ale za szeroko pokonany łuk kar nie ma. Ale podkręcił tempo. Dopiero to jest czwarte okrążenie, tak. To jest dopiero czwarte okrążenie. A ja tutaj, no wręcz muszę tutaj naprawdę kontrolować, co się dzieje. Bezbłędnie. Mam wrażenie, że jak ten motocykl mi tutaj się wzmocnił, jeszcze tutaj zobaczę te temperatury, no to rywale też tutaj poszli do przodu, naprawdę. Jak tutaj motocykl się wzmocnił, myślałem, że tutaj no wręcz będę miał przewagę nad nimi, ale jednak nie. Też rozwój rywali też jest. W części 20, jak pamiętam, nie było czegoś takiego. Jak ja rozwijałem swój motocykl, później mogłem ten poziom trudności wręcz w tej grze no zwiększać, bo czułem się na siłach, więc dawałem na poziom 120. Ale tutaj zdecydowanie muszę na razie przyhamować i 100% to jest naprawdę zadowalający dla mnie poziom. Fajnie się jedzie.
Kontroluję na razie. Na razie mam najlepszy czas okrążenia. Ale wszystko wyjdzie. Dobrze jedzie Minio. I 44. Nie, troszkę osłabło tempo. Tempo spadło na 45. Więc albo ma problem z oponami, albo też tak jak ja tutaj szanuję PWR-a. Też tego PWR-a tutaj szanuję. Może dlatego. Dobra, pozycja 3. Troszkę przy Minio. Tutaj bardzo ładnie zacieśnia ten zakręt, ale nie zauważyłem błędu. Naprawdę po zawodniku, żeby jakoś tak szeroko jechał, tak jak to było w Niemczech, na niektórych zakrętach. Tak, bliziutko, bliziutko, na spokojnie. A teraz może sobie tutaj wyprzedzimy go. Dokładnie. Teraz ja tutaj poprowadzę te okrążenie. Ale tutaj mi wjechał z taką prędkością wręcz. Nie spodziewałem się, że tutaj odpali. Ale wywrotka! Fatalnie! Ale tutaj błąd. No nie mogę, tak nie mogę jeździć, naprawdę. Tutaj zdecydowanie tak nie mogę jeździć. Normalnie taki błąd tutaj popełniłem, ale jestem teraz na siebie zły. No teraz trzeba naprawdę jechać z pełną petardą, żeby tutaj w ogóle jakiś punkt zdobyć, bo naprawdę jeszcze mam dwa okrążenia. Muszę szanować te opony PWR-a, to samo. Ale jestem na siebie zły. Kurde, taki błąd. Wyglebiłem i dziękuję. Dobra. Mamy tutaj Denisa.
Pecę się pod tunel aerodynamiczny, Yamanaka. No muszę tutaj walczyć zdecydowanie o punkty. Tutaj tak ładnie mi szło. Jeden błąd. Dziękuję. Pozamiatane. Alcoba. Magpi. Fenati. Tutaj delikatnie Fenatiego tutaj zgarnę, tak jest. Ale tutaj jakby mi oddał. Jakby mi normalnie takiego przysłowiowego kopniaka dał. Fenati. Żeby się tak lekko odczepił od niego. No, powalczę, powalczę. Jeszcze tutaj tanio skóry nie sprzedam. Ale tutaj mnie za szeroko. Tutaj za szeroko straciłem. Zdecydowanie tutaj straciłem. Ach, teraz tutaj walka była. Z Romano Fenatim tutaj powalczymy. Ale jestem kurde zły z tego dnia. I tutaj w Aragonii bardzo słabo poszło. I tutaj naprawdę taki błąd techniczny wręcz. No powalczymy o te punkty. Guevara. Trzeba pędzić, trzeba tutaj pędzić. Zacieśniamy, zacieśniamy zakręt. Tak jest. Tutaj. No jeszcze tutaj powalczę, jeszcze tutaj powalczę. Dobra. Kajtotoba. Ostatnie okrążenie. Rodrigo. Ach, tutaj się obracasz, no proszę. Takiego czegoś się nie robi. Gabriel Rodrigo.
Rażem wyszedł. Myślałem, że już tutaj karę dostanę. No nic, no nic tutaj. Spokojnie, spokojnie. Siódma pozycja. Zobaczę, co się dzieje z tyłu. No już tutaj raczej za daleko, żebym powalczył jeszcze. Tu jest zdecydowanie za daleko. Foggia. No, jedna wywrotka i dziękuję, pozamiatane. Ach, to jeszcze tutaj zatrzęsło mnie. Miałem najlepsze okrążenie. Kurde, ale fatalnie. No nic.
So whilst we wait for the cameras to take us to Parc Ferme to meet the podium finishers, let's take a quick look at the Moto3 class final standings.
Wypadek przy pracy, naprawdę wypadek przy pracy. 1:44.6. Masia miał już 1:44.7. Był nieco słabszy. No jeden błąd i po prostu, no niestety. Ale walczyłem do końca. Walczyłem jak lew do końca, żebym tylko tutaj dostał jakieś punkty, widać było. Ale po prostu takie wywrotki tutaj uczą. No, się przybliżyli. Masia awansował, Binder, Rodrigo Acosta. Między tą piątką myślę, że tutaj się wywiąże rywalizacja. No mam tej przewagi punktowej 3 Grand Prix do przodu. No, zobaczymy. Kontynuuję. Kontynuuję. Ciekawe, czy wyjdę w reputacji na plusie, czy na minusie. Ale chyba tak, bo tam pisało, że muszę być w pierwszej... Tak, 7900. Muszę być w pierwszej dziesiątce, czyli tutaj, jeżeli chodzi o warunki zespołowe, to jednak tutaj byłem na plusie. Punktacja jest, kredyty są. Kasa się zgadza. Jest ok. Aby się kasa nie zgadzała, no to od razu bym tutaj do swojego menadżera poleciał normalnie z krzykiem. Ale dobra, tutaj ładnie jest.
No naprawdę, mogę tutaj podsumować swój dzień. I w Aragonii klapa, i tutaj błąd. No, będę musiał naprawdę troszkę chyba więcej treningów pojeździć, żeby tutaj naprawdę z powrotem wrócić na ten rytm jazdy, bo tutaj no, nie wygląda to na koniec sezonu tak ładnie i pięknie. Może jeszcze tutaj sobie jeden tydzień do przodu pojadę. Tak jest, jeszcze mi tutaj zostało Motegi, jeszcze tutaj mam te 2, 3, 4, 5 rund do końca. 5 rund do końca, mam tutaj przewagi 79 punktów, czyli muszę tutaj co najmniej dwie rundy. Dwie rundy naprawdę dobrze jechać. I tutaj w Japonii, gdzie ta trasa jest trudna. I w kolejnej rundzie. No, do końca sezonu jeszcze będą tutaj emocje. Tutaj jeszcze 3 tygodnie i będę już mógł tutaj coś powiedzieć. Co do mojego statystyki, może sobie tutaj podglądnę. 10 zwycięstw, 14 wyścigów, 10 razy podium, 10 razy pole position, czyli mogę tutaj powiedzieć tak, wypadek przy pracy już w Italii, we Włoszech, 5. miejsce, w Holandii to już w ogóle była klapa, tam to już w ogóle taki błąd popełniłem, tutaj jakbym się odbudował, tutaj niestety, tu jest jeden mały błąd, ale walczyłem. Tutaj można powiedzieć, walczyłem do końca, czyli mogę powiedzieć takie dwie rundy Holandię i na razie Aragon oceniam bardzo słabo, a tutaj San Marino dobrze i Włochy też dobrze. Musiałbym troszkę potrenować na tych ustawieniach i byłoby to naprawdę satysfakcjonujące. Także dziękuję za oglądanie, łapkujcie, komentujcie. Do zobaczenia do następnego odcinka już bezpośrednio z wyścigu z Japonii.